Siemanko, dzisiaj do mnie trafiła taka Mazda sześć G H na wypalanie filtra D P F. Jeżeli ktoś ma problem w tej Mazdzie z błędem P dwadzieścia cztery pięćdziesiąt dziewięć, już tłumaczę, jak się tego pozbyć i oczywiście tej mrugającej kontrolki D P F. Po wypaleniu filtra wszystkie inne błędy się wykasowały, został tylko ten. I tutaj wystarczy skasować inspekcję serwisową za pomocą kabelka. Zaraz pokazuję, jak to zrobić. Pod maską w tym miejscu mamy skrzynkę z bezpiecznikami i tutaj taką, takie gniazdo. Łączymy kabelek od masy do tego pina w rogu. Następnie włączamy zapłon i pięć razy naciskamy pedał gazu do końca. Zapala nam się kontrolka świec żarowych, mruga i teraz wszystko powinno zgasnąć. Dodam tylko, aby nie mieć podłączonej, podłączonego żadnego interfejsu pod O B D, bo wtedy może ta procedura z kabelkiem nie, nie zadziałać. Po całej operacji można sobie jeszcze raz odczytać błędy i spróbować skasować. Już powinno być czysto.